Siedzi. Siedzi. Cześć wszystkim.
Cześć.
Lecimy na pajki. Wczoraj udało się fajnie powędkować z Patrykiem. Mam nadzieję, że dzisiaj z Gonzem będzie podobnie.
Coś się uda trafić ciekawego.
Pogoda jest w zasadzie taka sama jak wczoraj. Się lekko mży, ale myślę, prognozy są takie, że zaraz ma przejść. Także startujemy na miejscówkę tak, w takiej oto scenerii. Zobaczcie, jakie tutaj kolosy. Także zapraszamy do obejrzenia filmu. Mam nadzieję, będzie co oglądać.
No, żeby było.
Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.
Cześć.
No dobra, zaczynamy. Pierwszy rzut. Uff, dobrze, że w pierwszym rzucie nie wziął. Hihi. Był. Widziałeś? Ale nie był duży. Wiesz co, nie było to energiczne. Nie było to niesamowite, ty. Siedzi. Ole, gonzo. Gonzo.
Hamulec, hamulec.
Dobrze, dobrze, jest w porządku.
Chyba największa tu.
Gonzo, nie wkładaj mi tak podbieraka. On ma być gotowy, bo on ma być nad wodą, Gonzo. Bo jak się zaczepi, to będzie koniec.
Dobra, podgół. No słuchajcie, trzeci rzut.
<laughs> Ulala.
Zobaczcie na tą rybę. Metra nie ma, ale przepiękna, zdrowa ryba.
Piękność.
Trzeci rzut. Keitech. Mój ulubiony tej jesieni, już nie, powtarzam
Ten.
to ciągle, ale naprawdę warto mieć w swoim pudełku tą przynętę. Puszczamy bestię do wody. Chodź, kolonia.
Płyń, mamuśka.
Pięknie, poszła, ale super.
Poszła. Jak biorą na bulwarach.
No zdarzają się faktycznie, no, na betonie. I to <laughs> jaką rybę miałeś, tak? 8,7 chyba, co? Na zawodach. Wtedy na ten odrzański sandacz.
To coś. No, tak, 8, no. Może po dwóch stronach. A niedaleko do wyspy Jaskółczej, baza wypadowa.
Siedzi.
Pojebało się mnie.
To jest dobra ryba. Nawet jeśli to dobrze gonzo, że stąd. Ty, a wiesz, że to jest ten, co tam stał, co mi się wydawało?
Mhm.
To jest dobra ryba, bardzo dobra ryba, gonzo.
Proszę, może 90.
Czekaj, bo on wystartuje teraz. Jak zwykle niezawodny kajteszek. No, do zobaczenia, młody. Woda ma już 3 stopnie u nas na Odrze.
Końcówka listopada. Ryby przyklejone do dna. Bardzo wolne prowadzenie. Tylko to mi przynosi ostatnio efekty. Wszystko lekko zbrojone. Widzicie, lekkie podbicia nad dnem. Do tej pory przynosiło mi to fajne rezultaty. No i mój keitech. Bardzo fajna praca. Wbrew opinii keitechy są postrzegane jako przynęta nietrwała, że to się zgadzam oczywiście, jeśli chodzi o te mniejsze przynęty 3, 4, 5 calowe, gdzieś tam na sandacza jak najbardziej, no czasami jeden strzał i nie ma ogonka, czy też przy okoniowaniu to samo. Natomiast tutaj ta przynęta mi wyholowała tylko wczoraj i przedwczoraj parę szczupaków i oczywiście jest pogryziona jak każda inna przynęta, natomiast nic się nie dzieje, jeśli chodzi o ogon. Oczywiście pewnie jakby niefortunnie gdzieś tam złapał i bym przyciął, no to bym urwał, no to jest rzecz naturalna. Natomiast kilka ryb wyholowałem i bez żadnego problemu.
Siedzi. Nieduży. Kurde, nie mogę go. Waleczny.
Kurwiasz mnie, gościu.
Wiesz co? Wczoraj już ktoś mi to mówił. I do wody ląduje. Żegnam. Już dostaję zapytania, jaką wędką łowię. Bardzo fajny kij od Prorexa, Daiwa Prorex 15-50, ale już od 10 gram startuje i dobrze się ładuje. Jak na filmach widzieliście, a ci co nie widzieli, to zapraszam. Bardzo fajnie trzyma rybę, bardzo fajne ugięcie ta wędka ma. 2,40 długości. Dla mnie jest ok, dla mnie jest optymalna. A jeśli chodzi o jej pracę, to nic więcej nie potrzebuję od wędki, naprawdę. Dla mnie jest to bardzo dobra wędka.